Siema, szybki update w sprawie budowy naszego S P R-a opartego na Danielu Defensie osiemnaście cali. Na jakim jesteśmy etapie budowy? No więc tak, doszedł pas nośny Baldric od Husara. Rewelacyjna sprawa. Doszedł bipod U T G. Kupiony po taniości, może kiedyś będzie wymieniony, zobaczymy. Chłopaki mówią, że nie jest to najlepszy bipod, nie umywa się do Magpula. To się okaże. Pomalowany już. Zobaczymy, ile się wysłuży. To jest chyba model Recon trzysta sześćdziesiąt. Najnowszy dodatek, właściwie to, dlaczego chcę Wam o tym dzisiaj powiedzieć, to jest tłumik do karabinka, który ma strzelać w nocy i być cichy i niewidoczny. To będzie jeden z głównych elementów. Więc dostaliśmy tłumik od e, firmy Valhalla, polskiej firmy Valhalla Industries. To jest e, model Thor e, drugiej generacji. Znamy go już, ponieważ kiedyś na e, lżejszej piechocie wygraliśmy jako nagrodę główną tłumik e, ich pierwszą wersję. Więc tutaj możecie sobie porównać, jak dużo się zmieniło. To nie jest e, byle co. Pierwsza wersja, druga wersja. E, I teraz będziemy montować tą wersję. Mamy do niego ym, cover w multicamie. Myślę, że będzie działał świetnie, nie tylko jeśli chodzi o sygnaturę dźwięku, to także też o sygnaturę świetlną. Niedługo y, zabierzemy go na pierwsze strzelania i potem zaczniemy y, szersze testy. Także tak, właściwie tłumik w tym buildzie będzie jedną z najważniejszych rzeczy. Oczywiście po magicznej lufie Daniel Defensa. Ale będzie nam brakowało do końca tego coś, co umożliwi nam strzelanie w nocy, czyli przystawka termo, która pójdzie tutaj. No i na koniec, żeby jeszcze jakby za sprawiedliwości stało się zadość, dojdzie tutaj na montażu kątowym jakiś kolimator. Zobaczymy, jaki to będzie kolimator, zobaczymy, jaki to będzie montaż kątowy. No i oczywiście latarka, bo uważamy, że każdy karabinek powinien mieć latarkę bezwzględnie. Potem będziemy się bawić też oczywiście amunicją, żeby zobaczyć, co najlepiej zażre, żeby osiągnąć nasze, nasze wymagania. Na razie testowaliśmy to na sześćdziesiąt dwa grainy, a pewnie będziemy chcieli stestować też na, na więcej.
Jeśli macie jakieś pomysły, komentarze, do tej pory byliście bardzo aktywni, jeśli chodzi o dyskusję w sprawie tego builda, więc dawajcie. Chcemy, żeby ten karabinek już w połowie września wyruszył na swoje pierwsze zadanie i działał w sekcji zabezpieczenia naszej ekipy dronowej. Mamy kilka pomysłów na niego, ale o tym później.